siódmego września, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Teledzień. Generał Ludwik Czyżewski i kobieta ze smartfonem w ręku. Połączenie teraźniejszości z przeszłością to główne elementy nowego muralu, który powstał na elewacji budynku jednej z bełchatowskich szkół. Dzieło zostało odsłonięte w minioną sobotę. Uroczystość odsłonięcia muralu poświęconego pamięci generała Ludwika Czyżewskiego i obrońców Gór Borowskich odbyła się na placu przed Zespołem Szkół Ponadpodstawowych numer jeden. Miejsce to nie jest przypadkowe, bowiem właśnie tej placówce patronuje generał Ludwik Czyżewski, dowódca żołnierzy walczących pod Borowską Górą na początku września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Mural powstał z inicjatywy Stowarzyszenie Grocholice Łączymy Pokolenia.
Szanowni Państwo, do uczestników uroczystego odsłonięcia muralu Hołd Bohaterom Września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Dziękuję wszystkim osobom zaangażowanym w akcję Ministerstwa Obrony Narodowej. Mur, ale historia Wojska Polskiego. Chcemy w ten sposób kultywować tradycję oręża polskiego oraz przypomnieć o czynie i bohaterstwie naszych żołnierzy, którzy na przestrzeni dziejów walczyli o niepodległość ojczyzny. Gratulacje inicjatorom powstania oraz twórcom odsłanianego dzisiaj muralu, upamiętniającego bohaterskich żołnierzy walczących we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Cieszę się, że przy wsparciu resortu Obrony Narodowej na murach Zespołu Szkół Ponadpodstawowych w Bełchatowie powstało dzieło będące ciekawą formą przedstawienia roli Wojska Polskiego w historii naszego kraju. List ten czytam w imieniu pana ministra Obrony Narodowej Mariusza Błaszczaka. Wszystkim uczestniczącym w odsłonięciu muralu dziękuję za waszą obecność na tej uroczystości i za pamięć o polskich żołnierzach, którzy zarówno przed laty, jak i obecnie wiernie służą Polsce. Z wyrazami szacunku minister Obrony Narodowej Mariusz Błaszczak.
Jest, to, jest mi niezmiernie miło, jestem dumny i szczęśliwy, że ten wyjątkowy mural będzie zdobił budynek największej szkoły prowadzonej przez powiat bełchatowski. Zgodzę się tutaj z panem wojewodą z tym, że nie wyobrażam sobie innego, lepszego miejsca w Bełchatowie na to, żeby ten mural zaistniał. Dlaczego? Dlatego, że patronem tej szkoły jest bohater. Dowódca obrony Gór Borowskich, żołnierz Związku Walki Zbrojnej, żołnierz Armii Krajowej, <clears throat> generał brygady Ludwik Czyżewski. Od wielu, wielu pokoleń, od kilkudziesięciu lat kształtujemy w naszej szkole Młodzież w duchu umiłowania ojczyzny, szanowania tradycji. Współpracujemy na co dzień z dwudziestą piątą Brygadą Kawalerii Powietrznej w Tomaszowie Mazowieckim, z naszym bełchatowskim strzelcem, z Instytutem Pamięci Narodowej w Łodzi. Także te postawy na bieżąco kształtujemy wśród naszych drogich wychowanków. Średnio w ciągu roku szkolnego w naszej szkole kształci się tysiąc uczniów. Na zakończenie chciałbym powiedzieć, że jak stowarzyszenie łączy pokolenia, tak ten mural łączy tradycję z nowoczesnością.
W uroczystości odsłonięcia muralu uczestniczyli między innymi przedstawiciele władz wojewódzkich i samorządowych. Obecni byli także członkowie rodziny generała Czyżewskiego oraz przedstawiciele z trzydziestej drugiej Bazy Lotnictwa Taktycznego w Łasku.
I każdy kawałek wieży.
Honorową wartę przy popiersiu wystawiła grupa rekonstrukcji historycznej osiemdziesiątego czwartego Pułku Strzelców Poleskich oraz uczniowie Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer jeden w Bełchatowie. Mural powstał w ramach projektu pod tytułem Hołd bohaterom września trzydziestego dziewiątego roku – Budowanie postaw patriotycznych wśród młodzieży, na który Stowarzyszenie Grocholice Łączymy Pokolenia pozyskało dofinansowania w ramach konkursu Ministerstwa Obrony Narodowej Mur ale Historia Wojska Polskiego i otwartego konkursu ofert na realizację zadań publicznych w zakresie kultury, sztuki, ochrony dóbr kultury i dziedzictwa narodowego Starostwa Powiatowego w Bełchatowie na zadanie pod tytułem Muzycznie i patriotycznie – Kultura pod tytułem Pamiętajmy. Rok szkolny rozpoczęty, zatem czas na policyjne podsumowanie wakacji. W całej Polsce mundurowi odnotowali ponad pięć tysięcy wypadków drogowych, w których zginęło czterysta siedemdziesiąt dziewięć osób, a ponad sześć tysięcy zostało rannych.
Wakacje są corocznie czasem intensywnej służby dla policjantów pionu ruchu drogowego. W czasie tegorocznych wakacji na drogach powiatu bełchatowskiego odnotowaliśmy nieco więcej zdarzeń drogowych niż miało to miejsce w porównywalnym czasie w roku ubiegłym. Nadmierna prędkość niedostosowana do warunków ruchu oraz lekceważenie fundamentalnych przepisów ruchu drogowego, jak te w postaci nieustąpienia pierwszeństwa przejazdu, przyczyniły się do zaistnienia wielu zdarzeń drogowych. Poza tym zmienne warunki pogodowe, które nam towarzyszyły, silne opady deszczu, śliska nawierzchnia drogi i niestety czynnik ludzki, czyli za duża prędkość, nieprawidłowe wykonywanie manewrów na drodze, również niewłaściwe zachowania pieszych, rowerzystów doprowadziły w sumie do stu pięćdziesięciu ośmiu kolizji oraz dwudziestu pięciu wypadków drogowych, w których niestety zginęły cztery osoby, a dwadzieścia sześć zostało rannych. Apelujemy do kierowców o dostosowanie techniki jazdy do aktualnie panujących zmiennych warunków drogowych. Pamiętajmy też o tym, że rok szkolny właśnie się rozpoczął. Wielu uczniów dopiero rozpoczyna swoją przygodę z edukacją i z samodzielnym poruszaniem się po drogach. Starsze dzieci wróciły do nauki po dłuższej przerwie. Mogą one być więc rozproszone, rozkojarzone, dlatego zwracajmy uwagę na pieszych nie tylko w, w obrębie szkół. Najważniejsza i najskuteczniejsza metoda na bezpieczeństwo na drodze to odpowiednia prędkość i stosowanie się wszystkich uczestników ruchu, w tym pieszych, rowerzystów, do obowiązujących przepisów. Wraz z rozpoczęciem roku szkolnego w pobliżu placówek oświatowo-wychowawczych nie zabraknie policyjnych patroli, bowiem bezpieczna droga do szkoły to cel policyjnych działań. Na początku września policyjne patrole będą pełnić służbę w rejonach szkół oraz zwracać uwagę na wszystkie nieprawidłowe zachowania uczestników ruchu drogowego.
Ministerstwo Zdrowia poinformowało, że w ciągu minionej doby w powiecie bełchatowskim jedna osoba otrzymała pozytywny wynik testu na koronawirusa. Liczba osób objętych kwarantanną wynosi sto czternaście, natomiast liczba wykonanych testów osiemdziesiąt siedem, w tym jeden z wynikiem pozytywnym. W województwie łódzkim jest dwadzieścia dziewięć osób zakażonych koronawirusem. Potwierdziły to uzyskane pozytywne wyniki testów laboratoryjnych. Jedna osoba zmarła, posiadała ona choroby współistniejące z COVID dziewiętnaście. Liczba osób objętych kwarantanną wynosi cztery tysiące trzysta trzydzieści sześć, natomiast liczba wykonanych testów trzy tysiące czterysta sześćdziesiąt dziewięć, z czego trzydzieści sześć osób otrzymało wynik pozytywny. W całej Polsce natomiast mamy czterysta sześć nowych i potwierdzonych przypadków zakażenia. Liczba przypadków śmiertelnych trzynaście. W najbliższy czwartek, dziewiątego września, H D K P C K przy Elektrowni Bełchatów zaprasza na akcję honorowego oddawania krwi. Będzie to już dwieście siedemdziesiąta akcja. Krwiodawcy, którzy planują włączyć się do akcji, powinni zanotować, że zbiórka odbędzie się w punkcie pobrań przy ulicy pierwszego maja jeden. Warto pamiętać, że oddać krew może osoba pomiędzy osiemnastym a sześćdziesiątym piątym rokiem życia, zdrowa, nie przyjmująca na stałe żadnych leków. Dawcy przysługują dwa dni wolne od pracy w dniu oddania i dniu następnym. Rejestracja będzie prowadzona w godzinach od ósmej do godziny jedenastej trzydzieści. Za nami jubileuszowa edycja Narodowego Czytania. W tym roku bełchatowianie, podobnie jak w całej Polsce, czytali Moralność pani Dulskiej Gabrieli Zapolskiej. Bełchatowska odsłona miała formę próby czytanej dramatu, w której udział wzięli między innymi prezydent Mariola Czechowska oraz wiceprezydent Łukasz Politański, a także pracownicy biblioteki i młodzi aktorzy z grupy B A T P K P działającej przy Miejskim Centrum Kultury.
A ja idę spać.
Zbyszko, czy ty się przestaniesz lampartować? Czemu nasze uczciwe i szanowane nazwisko po kawiarniach i spelunkach włóczysz?
Co mamcia chce, żebym ja tutaj z wami w domu robił? Nikt nie bywa. Żyjemy jak ostatnie sopki.
Ciężkie czasy.
Nie ma na przyjęcia.
E, człowiek jest zwierzęciem towarzyskim. Musi od czasu do czasu myśl wymienić. O, widzi mamcia. Myśl to wielkie słowo. Ono mnie stąd gna, to przecież tu i ówdzie. Uff, jeszcze się kręci.
Ja tam nie mam czasu myśleć.
Właśnie, właśnie, więc ja też myk z domu, bo w domu to właściwie cmentarz. A czego? Myśli brak swobodnej, szerokiej myśli.
Więc do kawiarni, do...
Tak, tak, do... Co mamcia może wiedzieć, którymi to drogami chadza ludzka myśl? Nawet takiego jak ja, kołtuna.
Jesteś głupi! Ty i twój ojciec. To jedna dusza. On codziennie w cukierni. Ty, Bóg wie gdzie.
Warto dodać, że Narodowe Czytanie organizowane jest przez prezydenta R P od dwa tysiące dwunastego roku. Głównym celem Narodowego Czytania jest promocja czytelnictwa, propagowanie dzieł polskiej literatury oraz wzmacnianie kulturowej i narodowej wspólnoty Polaków.
Po tak pięknej próbie przed premierą czytania narodowego Moralności pani Dulskiej, no może kilka słów na temat moralności, ponieważ o uniwersalności utworu Zapolskiej najlepiej świadczy fakt, iż stworzone przez nią pojęcie dulszczyzny jest nadal żywe. Tak sobie myślę i dzisiaj sobie pomyślałam, że, bo już czytałam, ja również dzisiaj czytałam fragmenty, że są takie utwory literackie, które są cały czas aktualne. Są takie utwory muzyczne, na przykład Dziwny jest ten świat, zawsze będzie aktualny. I ten utwór właśnie również jest wciąż aktualny. Cechy osobowościowe, jakimi autorka obdarzyła główną bohaterkę i członków jej rodziny, możemy zobaczyć wokół siebie dzisiaj również. Moralność pani Dulskiej niesie ze sobą również przesłanie takie psychologiczne, etyczne, społeczne. Dulskim może być każdy i w każdej chwili. Cechy, jakie sportretowała Zapolska, można zobaczyć w ludziach niezależnie od ich wykształcenia, od, od majętności, od wieku. I no jaki jest sens tego, co teraz powiedziałam, że no, można powiedzieć niestety o wiecznej aktualności dramatu.
Każda osoba, która zagościła w bibliotece i uczestniczyła w Narodowym Czytaniu, mogła w swoim egzemplarzu moralności przybić okolicznościową pieczątkę. To wszystkie informacje w dzisiejszym Teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.